Cześć, mam na imię Mateusz Ogonowski i na co dzień zajmuję się wdrożeniami sklepów internetowych B dwa C oraz platform B dwa B na Magento. W mojej pracy najczęściej jestem odpowiedzialny w tych projektach za tą stronę biznesową, więc w moich filmach znajdziecie bardzo proste odpowiedzi na trudne biznesowe pytania, takie jak przykładowo ile kosztuje Magento, ile właściwie czasu zajmuje wdrożenie Magento, albo czy Magento to jest najlepszy wybór do mojego biznesu. Dzisiaj na tapetę bierzemy pytanie, które myślę, że jest interesujące dla każdego, kto obecnie jest na etapie wdrożenia sklepu internetowego na Magento dwa, mianowicie jak zmniejszyć koszty wdrożenia Magento. Jak zawsze na samym początku prosta odpowiedź na to pytanie, co możemy zrobić, żeby w ogóle zmniejszyć zakres wdrożenia Magento i zmniejszyć tym samym budżet tego wdrożenia. To pierwsza rzecz to przede wszystkim zmienić technologię frontendową. Drugi punkt to jest zmniejszenie ilości funkcjonalności, liczby nietypowych funkcjonalności. Trzecia rzecz to jest uproszczenie projektów graficznych. Czwarta jest mało intuicyjna, ale to jest generalnie zainwestowanie więcej w początkową analizę biznesową. Punkt piąty to jest uproszczenie integracji. Punkt szósty to jest w ogóle nie wdrażanie Magento, tylko wybór jakiejkolwiek innej funkcjonalności. No i punkt siódmy to jest wynegocjowanie odrobinkę mniejszej stawki godzinowej u dostawcy, z którym obecnie współpracujemy. To tyle, jeżeli chodzi o prostą odpowiedź. Jeżeli chcecie posłuchać trochę więcej i trochę bardziej wgłębić się w ten temat, no to zachęcam do oglądania tego filmu dalej. Zacznijmy w ogóle od tego, dlaczego chcemy zmniejszyć koszty pierwotnego wdrożenia Magento. Ja powiedziałbym, że są takie dwa główne powody, jeżeli chodzi o, o to, dlaczego chcemy w ogóle zmniejszać ten koszt pierwotnego wdrożenia Magento. Punkt pierwszy to jest to, że im projekt jest mniejszy, tym w projekt zamrażamy mniej gotówki i zamrażamy go na krótszy okres. Tym samym payback period jest po prostu no, dużo, dużo lepszy, jeżeli chodzi o takie parametry finansowe całego projektu. No i fizycznie po prostu oszczędzamy tą gotówkę. W skrócie zamrażamy mniej gotówki na krótszy okres i sklep internetowy szybciej zaczyna się monetyzować, czyli generalnie ten projekt zaczyna po prostu przynosić pieniądze. No a przecież o to chodzi w każdej dowolnej inwestycji, żeby ona po prostu przynosiła pieniądze. Więc im szybciej zacznie przynosić pieniądze, tym lepiej i im mniej gotówki, że tak powiem, zamrozimy w tym projekcie, no to tym lepiej. Druga rzecz jest taka, że zazwyczaj jest tak, że im mniejszy jest projekt, czyli finalny <laughs> budżet wdrożenia Magento jest, jest mniejszy, no to tym samym no, cały projekt jest mniejszy zazwyczaj, no bo jeżeli mam projekt za powiedzmy trzysta tysięcy, mam projekt za osiemset tysięcy, no wiadomo, że ten projekt, który kosztuje osiemset tysięcy złotych, będzie dużo bardziej skomplikowany. No to z dużo bardziej skomplikowanymi projektami łączy się zazwyczaj dużo większa liczba ryzyk projektowych. Więc im mniejszy mamy projekt, tym jesteśmy w stanie go szybciej zrobić.
No i ze względu na mniejsze skomplikowanie mam mniej ryzyk projektowych. No a to jest wspaniała informacja, ponieważ wtedy generalnie jesteśmy spokojniejsi, a cały projekt dostarcza nam mniej stresu. Teraz troszeczkę dokładniej rozłóżmy na czynniki pierwsze te punkty dotyczące tego, co można zrobić, żeby zmniejszyć koszty wdrożenia Magento. Punktem pierwszym, który wymieniłem, to było zmienienie technologii, e, którą wykorzystujemy na frontendzie. No i tutaj jakby case jest dosyć prosty, czyli jeżeli wybieramy sobie rozwiązanie zgodne z P W A, to najprawdopodobniej ten koszt wdrożenia będzie co najmniej dwukrotnie większy niż koszty wdrożenia frontendu, który bazowałby na przykład na Hyvie albo na starej Lumie. Oczywiście wdrożenia na Lumie nie rekomendujemy, natomiast no, pytanie jest takie, czy naprawdę jest uzasadniony business case do wykorzystania aplikacji zgodnej z P W A, czy może po prostu chyba nie byłaby dużo jakby lepszym rozwiązaniem w tym konkretnym business case'ie. Jeżeli tak, no to tutaj mamy gigantyczne oszczędności, mówimy o oszczędnościach wynoszących nawet kilkaset tysięcy złotych, jeżeli chodzi o koszt pierwotnego wdrożenia. Druga rzecz, która może wpłynąć na zmniejszenie tego budżetu, no to jest zmniejszenie funkcjonalności i zmniejszenie po prostu liczby tak naprawdę nietypowych rozwiązań, które chcemy zastosować w naszym projekcie Magento. No i tutaj nie chcę jakby być źle zrozumianym, bo nie chodzi mi o to, żeby tworzyć projekt niewartościowy, bo ciągle mówimy o tym, że chcemy stworzyć sklep, który od uruchomienia produkcyjnego, od pierwszego dnia uruchomienia produkcyjnego będzie dobrze sprzedawał, będzie świetnie konwertował odwiedzających na kupujących i który będzie szybki i nie będzie stwarzał problemu użytkownikom, no ani też nie będzie stwarzał problemu podczas realizacji zamówień. Natomiast no, pytanie jest takie, czy rzeczywiście całą liczbę, wszystkie nietypowe funkcjonalności muszą być uruchomione od pierwszego dnia działania produkcyjnego serwisu. Najczęściej nie. I tak prawdę powiedziawszy, wszystkich, którzy kiedykolwiek przykładowo budowali dom, no to wiedzą, że im większa powierzchnia, tym generalnie większy budżet. Im więcej różnych funkcji spełnia ten dom, bo ma większą liczbę pomieszczeń, no to zazwyczaj ten budżet po prostu tego projektu będzie rósł i identycznie jest z projektami Magento. Czyli im więcej mamy funkcjonalności, no to każda dodatkowa funkcjonalność ileś tam kosztuje. Fajnym narzędziem może być na przykład analiza MoSCoW, przez którą warto przemielić całą naszą listę funkcjonalności, którą mamy gdzieś tam spisaną w Excelu w głowie albo gdziekolwiek indziej i za pomocą tej analizy rzeczywiście wydestylować to, co powinno być działające od pierwszego dnia uruchomienia produkcyjnego serwisu, a co jednak może poczekać na etap rozwoju i może na przykład być uruchomione w pierwszym kwartale po uruchomieniu produkcyjnym serwisu. Tym sposobem zmniejszymy znowu gotówkę, którą zamrażamy w projekcie, no i generalnie nasz projekt od strony finansowej będzie charakteryzował się lepszym payback periodem. Kolejny punkt to jest uproszczenie projektów graficznych. No i tutaj często zdarza się, że projekt graficzny nowego sklepu internetowego jest przygotowany przez kogoś, kto nie ma doświadczenia w Magento. Najczęściej nie były też wcześniej przygotowane szkice, tylko projekt graficzny jest jakby tym czymś, co jakby wizualizuje nam sklep internetowy. Natomiast nie jest dobrym pomysłem, żeby projektant graficzny albo wcześniej jeszcze ktoś, kto projektuje szkice, jakiś U X specialist, który przygotowuje jakby te projekty graficzne różnych widoków sklepu, nie miał doświadczenia w Magento, ponieważ łatwo sobie drobnymi rzeczami no, narobić dużą liczbę dodatkowych godzin. No i mówimy tutaj o takich drobnostkach, które gdzieś tam na koniec mogą złożyć się do kilkuset godzin dodatkowych prac programistycznych. Przykładem może być na przykład liczba kolumn w stopce, no albo tego typu drobnostki. Na dobrą sprawę, jak zbierzemy te wszystkie drobnostki do kupy, to okaże się, że na koniec dnia mamy projekt, który kosztuje po prostu podczas kodowania kilkaset godzin pracy więcej drugiego programisty, więc no nie ma sensu czasami niektórych rzeczy robić, bo one nie przekładają się na wyższy współczynnik konwersji czy na zwiększanie L T V klienta, a no generalnie zwiększają nam budżet wdrożenia tego Magento. Czwarty punkt jest no nieintuicyjny, ale to jest zainwestowanie więcej w tą początkową analizę biznesową. Nie chodzi mi o to, żeby stworzyć wielki końcowy dokument, który będzie zawierał wszechprawdę dotyczącą tego, jak ma wyglądać sklep internetowy. Natomiast im więcej rzeczy, tematów poruszymy na samym początku, czyli tej analizy biznesowej, im więcej rzeczy zostanie ustalonych na etapie analizy biznesowej, im dokładniej przygotujemy projekty graficzne i im dokładniej przygotujemy storki i kryteria akceptacyjne na etapie fast discovery, tym mniej rzeczy zaskoczy nas na etapie samego kodowania i tym sposobem w ogóle ta, ten etap kodowania będzie pod kontrolą. Czyli nie będzie takiej sytuacji, że robimy krótką analizę biznesową, która tam kosztuje dziesięć tysięcy złotych i rozpoczynamy kodowanie, no i <laughs> podczas kodowania dopiero zastanawiamy się, że kurczę, ale tutaj dodatkowa funkcjonalność, tutaj dodatkowa funkcjonalność, tutaj okazuje się, że zwiększenie budżetu, tam kolejne zwiększenie budżetu i ten budżet z początkowych, początkowej estymacji trzystu tysięcy rośnie nam do miliona dwustu, a później do dwóch milionów, no i zastanawiamy się, co się dzieje, bo też jeżeli nie mamy jednak spisanych tych wszystkich funkcjonalności, które chcemy wdrożyć, no to ciężko jest przykładowo przeprowadzić tą analizę morską, no bo nie mamy jej na czym przeprowadzić. Więc y, rekomenduję jednak, żeby przeznaczyć trochę więcej czasu na ten początkowy etap, dokładnie przemyśleć niektóre rzeczy. Nie musimy mieć już jakby <clears throat> gotowego planu kodowania przygotowanego na każdy pojedynczy element, natomiast no, storki, kryteria akceptacyjne na etapie fazy discovery są fajnym rozwiązaniem, ponieważ one później nam jakby trzymają ten budżet w ryzach i ta estymacja jest po prostu bliższa prawdzie. Kolejną rzeczą no to jest uproszczenie integracji. No to znowu jest trochę powiązane z funkcjonalnościami, mianowicie po co jakby, że tak powiem, wyważać drzwi otwarte na oścież. Jeżeli mamy już na przykład wdrożonego baselinkera, on działa, jest on połączony z E R P-em, podepnijmy do niego Magento, będzie fajnie, a nie bawmy się w jakąś implementację niesamowitej szyny danych w momencie, w której no po prostu cały projekt i wielkość projektu i wielkość przesyłu danych nie uzasadnia zastosowania takiego rozwiązania, więc na integracjach, integracje są w ogóle najbardziej nieprzewidywalnym etapem każdego projektu wdrożenia Magento, więc im prościej zaplanujemy, że tak powiem, architekturę całego systemu, tym bezpieczniej dla budżetu i tym ten budżet będzie oszczędniejszy. Kolejny punkt to jest w ogóle niewdrażanie Magento i zmniejszenie budżetu <laughs> wdrożenia Magento do zera. No to oczywiście to takie jakby frazes trochę, rzuciłem go po to, żeby po prostu sprowokować Was trochę do myślenia, czy rzeczywiście Magento jest najlepszym po prostu wyborem do, do Waszego biznesu, bo często okazuje się, że nie. W ogóle dużo klientów zgłasza się do nas, którzy mają wdrożone Magento, mówią, że nie są zadowoleni z tego Magento, bo nie działa to, to, to i to, firma, z którą współpracują, opóźnia się, słabo realizuje zadania, nie rozumie ich potrzeb. Natomiast po dokładnej analizie okazuje się, że po prostu jakby rozwiązanie technologiczne, które zostało ubrane do konkretnego biznesu, jest za duże i po prostu jest taką trochę kulą u nogi dla danego biznesu, a nie czymś, co rozwija ten biznes. Bo często okazuje się, że zamiast tworzyć no, sklep na Magento, można było równie dobrze postawić sobie sklep na Shopify'u, który będzie kosztował powiedzmy, nie wiem, sto tysięcy złotych albo sto dwadzieścia tysięcy złotych, będzie miał fajny look and feel, będzie realizował wszystkie funkcje, które są potrzebne, a koszty jego utrzymania będą dużo, dużo niższe i też w ogóle pierwotnego zakodowania. Często też się okazuje, że jeżeli na przykład zastanawiacie się nad Magento i macie budżet powiedzmy dwieście tysięcy złotych albo sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, ileś tam firm wam mówi, że no wiecie co, jakby w tym budżecie nie da się zmieścić z, z tym projektem, ale jakaś inna tam firma daje wam nadzieję, że nie, posłuchajcie, Magento też jest fajne dla bardzo małych projektów, no to najczęściej jakby ten projekt kończy się dużymi kompromisami i niezadowoleniem, bo tak na dobrą sprawę zamiast po prostu wybierać narzędzia, którego nie potrzebujemy, możemy wybrać coś dużo, dużo mniejszego, co będzie kosztowało nas mniej podczas w ogóle etapu zakodowania i też później jakby w utrzymaniu, a jakby zrealizuje swoje cele zgodnie z pierwotną obietnicą. Więc naprawdę warto zastanowić się, czy w ogóle to Magento to jest najlepszy wybór do waszego biznesu. Ostatni punkt to jest wynegocjowanie po prostu niższej stawki. I tutaj znowu, jeżeli macie taką sytuację, że przykładowo jedna firma daje, ma, ma stawkę godzinową dwieście sześćdziesiąt złotych, druga firma ma dwieście dwadzieścia złotych, trzecia ma, nie wiem, dwieście siedemdziesiąt złotych, a jeszcze ktoś tam ma sto dziewięćdziesiąt złotych. Tak szczerze, na sam koniec dnia może się okazać, że po prostu ten budżet końcowy całego projektu no, będzie dużo droższy przy tych niższych wycenach godzinowych, dlatego, bo zazwyczaj firma, która ma dużo niższe wyceny godzinowe, czy niższą stawkę godzinową, no to po prostu bazuje na dużej, większej liczbie juniorów albo osób, które są mniej doświadczone i no, oni mniej efektywnie realizują po prostu pracę programistyczną, a ta nieefektywność no, jest czasami kilkukrotnie mniejsza, a nie mniejsza o kilkadziesiąt procent w porównaniu jakby tych stawek, więc to, że ktoś ma niższą stawkę godzinową, to generalnie nie sprawi, że cały projekt będzie zrealizowany w budżecie mniejszym. Natomiast to, co możecie zrobić, to to, że jeżeli ktoś daje, proponuje Wam stawkę, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt pięć złotych, to zawsze jest możliwość wynegocjowania powiedzmy tych pięciu złotych, czyli nie mówimy o tym, że zmieniamy całkowicie poziom tej, tej, tej stawki godzinowej, ale możliwe jest rzeczywiście wynegocjowanie no dosłownie nawet kilku złotych przy całkowitym koszcie projektu, to te pięć złotych symboliczne, ono jednak na sam koniec będzie jakąś sumą. No i można to zrobić po prostu w taki sposób, żeby zaproponować coś temu software house'owi, na czym mu zależy. Najczęściej takiemu software house'owi zależy na tym, żeby mieć lepszy cash flow, więc przykładowo możecie zaproponować, że faktura może być wystawiana nie raz w miesiącu, na koniec miesiąca, tylko na przykład dwa razy w miesiącu. Możecie zaproponować skrócenie terminu płatności, jeżeli macie taką możliwość, więc zamiast, nie wiem, na przykład dwudziestu dni powiedzcie, że wy jesteście w stanie płacić w ciągu dziesięciu dni, no ale ta stawka godzinowa jakby była o pięć złotych niższa, to byłoby fajnie. Więc są racjonalne możliwości negocjacji, czy nie takie, że no ktoś wam proponuje dwieście sześćdziesiąt złotych, a wy mówicie, że dwieście złotych i ani złotówki więcej. Z doświadczenia powiem, że zastosowanie tych siedmiu punktów, no może z wyjątkiem tego szóstego punktu, który mówi o w ogóle nie wdrażaniu Magento, spokojnie można zmniejszyć ten budżet początkowego wdrożenia Magento nawet o kilkadziesiąt procent albo i może i sto procent, jeżeli zastosujecie ten szósty punkt. Natomiast no, widziałem takie sytuacje, gdzie pracowaliśmy na przykład nad tym estymacją początkowego budżetu wdrożenia Magento, że no, ta początkowa estymacja przy wdrożeniu z P W A razem ze wszystkimi funkcjonalnościami na przykład wynosiła dziewięćset dwadzieścia tysięcy złotych. Natomiast po zastosowaniu tej listy, tych kilku kroków prostych, okazało się, że realne jest wdrożenie tego sklepu na przykład za trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, no co jest dosyć dużą różnicą, ponieważ projekt, który kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, jest uruchamiany dużo szybciej, są mniejsze ryzyka i generalnie jest to po prostu zdrowsze podejście, tak mi się wydaje przynajmniej, do prowadzenia biznesu e-commerce'owego. Po prostu im wcześniej uruchamiamy sklep, który no ciągle świetnie sprzedaje, ma indywidualny projekt graficzny, jest pointegrowany i ma wszystkie automatyzacje, które są potrzebne, no to, to jest naprawdę dużo lepsze. Po prostu oszczędzamy gotówkę, sprawiamy, że payback period jest dużo krótszy. Generalnie no, projekt pod względem finansowym wygląda zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Podsumowując, jeżeli chodzi o te siedem punktów, zaczynamy tą listę od pierwszego punktu, czyli od zmieniania technologii frontendowej na jakąś prostszą. To, co możemy zrobić, żeby zmniejszyć budżet, to jest jeszcze zmniejszenie liczby funkcjonalności. Możemy uprościć projekty graficzne, możemy uprościć integrację. Dodatkowo możemy zainwestować więcej w analizę biznesową, dzięki czemu mniej niespodzianek spotka nas na etapie samych prac programistycznych. Możemy w ogóle nie wdrażać Magento i wybrać zamiast Magento jakąś inną technologię, która jest być może lepiej dopasowana do naszego biznesu. No i ostatni punkt, który warto zastosować, to jest wybranym już partnerem, który będzie zajmował się wdrożeniem Magento. No można zawsze wynegocjować te pięć złotych mniej na stawce godzinowej, jeżeli zaproponujemy w zamian jakąś korzyść finansową danemu software house'owi, czyli po prostu skrócimy termin płatności albo zwiększymy częstotliwość fakturowania, czyli na przykład nie będzie to fakturowanie raz w miesiącu, tylko dwa razy w miesiącu, w połowie miesiąca i na sam koniec tego miesiąca. Mam nadzieję, że tych siedem wskazówek pomoże Wam w tym, żeby zmniejszyć początkowy budżet projektu i zmniejszyć też w tym samym sumie zakres, tak na dobrą sprawę, tego projektu Magento. Dzięki temu Będzie on lżejszy, łatwiejszy, obarczony mniejszymi ryzykami od strony finansowej, będzie po prostu lepiej się spinał w danym biznesie. Dziękuję bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia za tydzień. Oczywiście zachęcam do subskrypcji naszego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie otrzymywali powiadomienia o nowych odcinkach na naszym kanale. Dzięki bardzo, cześć, do zobaczenia.